Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na odcinek Co jest w moim biurku. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba i nie przedłużając, zaczynajmy. No to pierwszy zaczniemy sobie od krzesła, które jest zwykłe. I teraz nie wiem, jak to zrobić, czy najpierw zacząć od dołu, czy od góry, ale wydaje mi się, że najpierw od dołu zaczniemy. Więc tutaj mamy takie no podłużne, nie wiem, jak to się za bardzo nazywa. I na tym wisi sobie listwa. Przechodząc w prawo mamy tutaj taką skrytkę na na przykład plecak, jak tutaj widzicie, albo na większy plecak, albo na coś tam jeszcze. No, różne rzeczy można tutaj włożyć. Tutaj w szafce mam na jednej półce zeszyty i na drugiej też zeszyty dla odmiany. Ok. Przechodząc tutaj do wysuwanej szafki, mamy tutaj kredki i masę piórników. No i etui do okularów, jak widzicie tutaj jest ich kilka. A na samym biurku już się robi ciekawiej, ponieważ mam tutaj książkę Sekret Pełni Północa, której jeszcze nie do końca przeczytałam. Jestem, jak widzicie, jeszcze na 10. tej stronie, bo po prostu nie miałam czasu tego przeczytać, ale planuję do tego powrócić, do czytania tej książki i zdam Wam recenzję na moim Instagramie. Linka macie w opisie. Wiksonax, zapraszam. Tutaj po lewej stronie na takim pudełeczku mamy oczywiście krówkę, bo jakby inaczej. Przed tym mamy, nie wiem, co to tutaj robi, ale dobra. Mamy takie pudełeczko, w którym są różne tutaj rzeczy, wszystko i nic, można by było tak powiedzieć. I taka ciekawostka, to był kiedyś pamiętnik. Tutaj normalnie były strony, kartki, można było tutaj pisać. To chyba było też na kluczyk, o ile się nie mylę, że tak się otwierało kluczykiem, nie pamiętam, jak to do końca było, ale to był kiedyś pamiętnik. I tu się normalnie pisało, ale tyle zostało z tego. I właśnie na tym stał mój pojemnik na długopisy, nożyczki, różnego takiego rodzaju rzeczy. Karteczki na przykład jeszcze. Tutaj chyba gdzieś jeszcze był mój klucz, o ile się nie mylę, do drzwi tych moich od mojego pokoju. Jak mi się uda znaleźć, to wam pokażę, chociaż nie wiem, kogo interesuje kluczyk, no ale niech będzie.
Tak, tutaj jest właśnie kluczyk. Nikogo to nie interesuje, kto pytał, ale dobra. <laughs> I obok tego stał sobie taki misiu. Przechodząc dalej, mamy tutaj takie karteczki koło tego pudełka. I tutaj mam taką matę z województwami, taką podkładkę z województwami. Na tej podkładce są zeszyty moje od szkoły. Proszę bardzo. Tak, wiem, piękne pismo. Tutaj są od szkoły, tutaj przepisowe. I tutaj też przepisowe i tutaj nieużywane. Obok tych zeszytów mamy moją lampkę. Można ją zapalić, ale oczywiście nie jest podłączona, także jej zapalać nie będziemy może. Obok lampki stoi mój komputer, który już od kilku dobrych miesięcy nie jest w ogóle podłączony. No ale stoi, bo może kiedyś mi się zachce to podłączyć i sobie podłączę, ale już od kilku dobrych miesięcy nie jest w ogóle podłączony. Przed komputerem mamy tutaj mojego laptopa HP. I na tym laptopie, jak możecie widzieć, są moje telefony, czyli Oppo i Samsung. I koło laptopa jest mój tablet z wygranego konkursu z Gryfina to chyba było? Nie, z Gryfina to była koszulka. No, z któregoś tam konkursu z TVP3. Także co, to by było chyba, myślę, na tyle w moim biurku. Mogę w sumie wam jeszcze pokazać, co się znajduje tutaj na ścianie, ponieważ jest to taka zwyczajna tablica, na której są różne rzeczy i tutaj światełko można sobie zapalić, tylko mi to idzie dziwnie. I takie światełko mamy. Ja mówię na to często kinkiet. Także co, kochani, to by było na tyle, myślę, w tym odcinku, bo to jest wszystko w moim biurku tak naprawdę. Jeżeli chcielibyście odcinek, na przykład room tour mojego pokoju albo powiedzmy poranna rutyna, no to piszcie to w komentarzach. No to takie odcinki nagram. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby wpaść na wszystkie linki, które macie w opisie, no i na mój sklep internetowy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa!